Bardzo chciałbym, żeby dzisiejsza miniaturka była tylko clickbaitowym zabiegiem, ale jak zobaczycie w dzisiejszym odcinku, botoks u zwierząt w niektórych krajach jest już po prostu normą. W ostatnich dziesięcioleciach medycyna estetyczna u ludzi święci triumfy. Anestezjologia poszła tak daleko do przodu, że można znieczulić prawie każdego pacjenta. Technologia i sprzęt medyczny bardziej przypominają te kosmiczne lub z filmów science fiction, a kult piękności chyba nigdy nie był tak ważny. Niestety dążenie za idealnym wyglądem dotknęło także zwierząt. Dzięki niektórym operacjom plastycznym zwierzaki mogą wrócić do normalnego życia. Ale dzięki innym zabiegom, mówiąc wprost, po prostu je okaleczamy. Dzisiaj chciałem się przyjrzeć tym najczęstszym, a na końcu postaram się ocenić wszystkie zabiegi estetyczne z punktu widzenia chirurga zwierzęcego. Dlatego zaczynajmy. Typ pierwszy. Operacje plastyczne ratujące życie lub zdrowie zwierzęcia. Chirurg weterynaryjny na co dzień mierzy się z szyciem skóry, leczeniem rozległych ran. Plastyka skóry to grupa zabiegów nie raz, nie dwa ratujących życie lub znacznie poprawiające ich komfort. Plastykę skóry stosuje się najczęściej po wycięciu rozległych guzów skóry, kiedy niemożliwe jest proste zszycie rany. Wtedy to właśnie albo przenosimy płat skóry, albo wykonujemy przeszczep skóry. Jest to trochę na pograniczu sztuki, kiedy to chirurg może się wykazać. Nie będę ukrywał, że jest to jeden z moich ulubionych zabiegów medycznych, kiedy mogę mierzyć skórę, wyobrazić sobie, jak to będzie wyglądać po przełożeniu, gdzie zrobić nacięcia rozprężające, jakich użyć nici, jakich użyć szwów. Dobra, bo się trochę rozpędziłem. Kolejną ważną grupą operacji plastycznych są zabiegi wykonywane przez okulistów, którzy eliminują entropium, czyli wwijanie się powieki, albo ektropium, czyli odwijanie się powieki na zewnątrz. Rekonstrukcja ran powypadkowych i to jest ten typ operacji plastycznych, które są niezwykle istotne, bo nieraz ratują życie. Plastyka wad wrodzonych to także ważna dziedzina chirurgii. U ras brachycefalicznych natomiast zabiegi z chirurgii plastycznej umożliwiają w ogóle życie, niwelując w jakimś stopniu syndrom ras brachycefalicznych. Czyli tutaj wchodzi na przykład korekcja skrzydełek nosowych, skrócenie podniebienia miękkiego. Typ drugi. Operacje plastyczne wspomagające charakter pracy zwierzęcia. Do tej grupy zaliczę zabiegi, które według mnie są na pograniczu etyki. To na przykład kopiowanie uszu i przycinanie ogonów u psów myśliwskich i psów pracujących. Jeżeli zwierzę jest narażone na utratę uszu lub ogona w bezpośrednim starciu z innymi zwierzęciami, to jestem to jakoś w stanie przyjąć. Może nie akceptuję, ale nie jestem od ustanawiania prawa. Moim zdaniem jest odwodzenie w ogóle od takich pomysłów, mówiąc o problemach z tym związanych i zachęcając do zaprzestania w ogóle takiej działalności. Ale jeżeli już ktoś bardzo chce, to wolę, żeby to było zrobione w profesjonalnym miejscu, gdzie nie narażamy życia i zdrowia zwierzęcia niepotrzebnie. I wiem, że duża ilość właścicieli wykonuje takie zabiegi za granicą, Ale część, co gorsza, próbuje to zrobić po kosztach w domu, a to często prowadzi niestety do tragedii. Do tego typu dochodzą jeszcze zabiegi dekornizacji krów hodowlanych, czyli wypalanie zawiązków rogów oraz usuwanie kiełków u prosiaków. Zabiegi te mają na celu nieokaleczanie zwierząt przez siebie nawzajem. Typ trzeci. Poprawa wyglądu psów rasowych przed wystawami. Wystawy psów rasowych często już bardziej przypominają rewie mody. Kąpiele, kosmetyki, grumerzy, już nie mówię o zawodowych handlerach, którzy wyglądają jak z okładki Vogue'a, czyli osobach prowadzących te psy na wybiegu. Ale czy to czasami nie idzie za daleko? W niektórych krajach takie interwencje chirurgiczne stają się powoli normą. Na przykład plastyka uszu, żeby ładnie stały, albo poprawianie kufy, żeby była symetryczna. Tłumaczenie, że ładny pies poprawia nastrój jego właścicielowi, jakoś do mnie nie przemawia. Typ czwarty. Liposukcja. Otyłość wśród zwierząt domowych to już poważny problem. Jest to choroba cywilizacyjna, tak samo jak u ludzi, która niesie ze sobą poważne konsekwencje zdrowotne, takie jak problemy z kręgosłupem, problemy ze stawami, cukrzyca, no i nadciśnienie. Za oceanem są już jednak lecznice, które zajmują się odsysaniem tkanki tłuszczowej podskórnej. Zabieg ten, moim zdaniem, u zwierząt ma jednak charakter raczej tylko wizualny, gdyż po pierwsze, nie usuniemy tak całej tkanki tłuszczowej, a po drugie, duża ilość tkanki tłuszczowej znajduje się i tak cały czas w jamie brzusznej, często uciskając na okoliczne narządy, więc jest to zabieg stricte estetyczny. Typ piąty. Botox. Botox to nic innego jak toksyna botulinowa wstrzykiwana w celu porażenia nerwów, używana najczęściej przez osoby w celu wygładzenia zmarszczek. Do przebadania tej substancji są nadal używane zwierzęta, ale to temat jednak na inny odcinek, ponieważ botox jest używany czasami u zwierząt w celu poprawienia urody. Oczywiście pieski są poddawane takim kuracjom za granicą, ale jednak największe ilości botoksu są wpompowywane w wielbłądy w krajach arabskich. I tu rodzi się pytanie, dlaczego? Coroczny konkurs piękności wielbłądów sprowadza zwierzęta z dalekich krain do Arabii. Opiekunowie ich jednak, aby wygrać, są w stanie posunąć się do oszustw, takich jak najczęściej właśnie nastrzykiwanie botoksem czy powiększanie warg. Pula nagród jest niemała, bo aż 60 milionów dolarów. Jeżeli jednak opiekun taki zostanie przyłapany na oszustwie, to kara może wynosić ponad 20 tysięcy dolarów. Typ szósty. Implanty jąder. Obecnie często odchodzi się od kastracji samców psów. Jeżeli oczywiście nie ma do tego przesłanek medycznych lub behawioralnych. Jeżeli jednak już potrzeba i trzeba naszego przyjaciela pozbawić klejnotów rodzinnych, to właściciele, a najczęściej mężczyźni, nie mogą się z tym pogodzić. I widzę, że to naprawdę przeżywają, tak jakby oni to sami mieli zaraz stracić swoje skarby. W Stanach i pewnie jeszcze w jakichś innych dziwnych krajach jest możliwość wprowadzenia implantów jąder do worka mosznowego.
Ale po co? W celu w sumie wizualnego uzupełnienia. Ale zaraz, zaraz, przecież psu będzie to już raczej obojętne. A moim zdaniem ingerencja chirurgiczna z wprowadzeniem ciała obcego do organizmu bez wskazania medycznego to już jest duża przesada. Typ siódmy. Declawing u kotów. Bardzo ładną nazwę ma to barbarzyńskie przedsięwzięcie w stosunku do kotów. Polega ono na obcięciu końcowych części palców wraz z pazurami, żeby koty nie mogły drapać. Jest pełno filmów w internecie, jak wygląda taki zabieg i jakie są jego efekty. Ale nie chcę nawet tego pokazywać, gdyż tej interwencji chirurgicznej nie jestem w stanie niczym usprawiedliwić. Takie czyny powinno się stygmatyzować i zabronić w ogóle rozważania nawet tego zabiegu. Trochę delikatniejsza odmiana, ale według mnie równie zła, są nakładki na pazury, żeby po prostu nie były ostre. To zaburza wzrost pazura i przeszkadza w łuszczeniu się, co może prowadzić do poważnych zaburzeń. Dlatego nie polecam. Podsumowując, operacje plastyczne mogą ratować życie, poprawiać życie, ale też je niszczyć poprzez okaleczenie. Przykro mi, jak bardzo przedmiotowo czasami postrzegamy niektóre aspekty takiego podejścia. A od tego jesteśmy, żeby nauczać innych, że nie jest to najlepsza ścieżka. Pamiętajmy także, że każdy taki zabieg wiąże się z ryzykiem anestezjologicznym. A chyba nie warto ryzykować zdrowia lub życia zwierzęcia, bo pimpek ma klapnięte uszko albo tam ogonek jest krzywy. Mam nadzieję, że skłoniłem Was do lekkiej refleksji. Jeżeli tak, to udostępnijcie proszę ten filmik i napiszcie mi w komentarzu, co Wy myślicie o zabiegach plastycznych. Szczególnie chciałbym się dowiedzieć, co sądzicie o kopiowaniu uszu, bo na tym chciałbym się kiedyś skupić trochę bardziej. Dlatego pozdrawiam Was i zapraszam za tydzień. Cześć!